Czy wiecie, że coraz więcej krajów, nie tylko europejskich, ale na całym świecie rezygnuje z fizycznej gotówki? Szwecja czy Norwegia, tam już prawie nikt nie płaci banknotami czy bilonem. Nawet babcia musi mieć w sklepie aplikację, którą zapłaci za zakupy. W Polsce również coraz częściej płacimy kartą czy blikiem. Osobiście sam się na to łapię, kiedy coraz częściej płacę tylko i wyłącznie za pomocą blika czy karty, którą mam zamontowaną w telefonie. Nie pamiętam, kiedy płaciłem gotówką. Niemniej jednak gotówka to wolność. Gotówka sprawia, że rząd nie będzie wpadał na takie pomysły, że kiedy kupimy na przykład coś nieekologicznego jego zdaniem, to nagle dostaniemy za to karę. Gotówka sprawia, że obywatele mogą czuć się jeszcze wolniej. Dlatego jestem zwolennikiem utrzymania gotówki. Niemniej jednak oczywiście korzystam z udogodnień płacenia kartą czy blikiem. A wy co myślicie o tym temacie? Jesteście za gotówką, czy jesteście za tym, żeby rząd również wprowadził wirtualny pieniądz, nad którym będzie trzymał pieczę? Dajcie znać w komentarzu.